I połóż swoje ciało w pozycji shavasana, czyli stopy są w rozkroku, stopy na szerokość bioder minimum, ramiona i dłonie są wzdłuż ciała, pachy są otwarte, łokcie lekko zgięte, ramiona rozrzucone po bokach ciała i dłonie są wnętrzem zwrócone do góry i palce w lekkim rozluźnieniu u dłoni będą się zawijać miękko do środka. I oczy są już zamknięte. Poczuj jeszcze tył głowy w kontakcie z podłogą. Poczuj jeszcze tył głowy w kontakcie z podłogą i nie odrywając tego tyłu głowy, przyciągnij lekko brodę w stronę mostka, tak żebyś poczuł, poczuła wydłużanie w kręgach szyjnych. Utrzymaj oczy zamknięte do końca relaksu. I weź teraz jeszcze taki aktywny, głęboki wdech aż do brzucha, do podbrzusza i wydech, puść ciało. I zrób tak jeszcze raz, taki aktywny, głęboki wdech do brzucha, do podbrzusza i z wydechem puszczasz ciało. No i teraz oddech już jest miękki, spontaniczny, naturalny. Poczuj całe swoje ciało za zamkniętymi oczami. Poczuj całe swoje ciało za zamkniętymi oczami i poczuj pozycję ciała. Poczuj, czy twój kręgosłup jest wyprostowany, głowa jest w centrum. Lewe ramię i prawe ramię są ułożone symetrycznie, jak odbicie lustrzane. I tak samo prawa noga i lewa noga są symetrycznie ułożone, jak odbicie lustrzane. I pozwól sobie na puszczenie ciała, oddechu razem z kolejnymi wydechami. Poczuj, jak z kolejnym wydechem ciało opada na matę, opada na podłogę.
Poczuj tył ciała w kontakcie z podłogą. A teraz wyobraź sobie, że twój zmysł słuchu jest jak radar, który wyszukuje dźwięki, dźwięki, które się pojawiają wokół, na zewnątrz, ale bez oceniania. Czyli radar wyłapuje, wyszukuje dźwięk, daje mu wybrzmieć, zauważa go. I jak dźwięk się skończy, to puszczasz go i przechodzisz do następnego i do kolejnego. Bez zastanawiania się nad źródłem pochodzenia, bez oceniania lubię, nie lubię, po prostu skanowanie dźwięków neutralne, dźwięki jako zjawiska w przestrzeni, które się pojawiają i znikają, które są tymczasowe. Dźwięki na zewnątrz, dźwięki ulicy, żyjącego miasta. No teraz rozszerz troszkę i przenieś też uwagę na dźwięki tego budynku i tej sali. A teraz jeszcze przybliż do dźwięków już teraz Twojego ciała i do dźwięków wokół Twojego ciała. I teraz dźwięki, które się pojawiają w Tobie, miękki szmer oddechu, bicie serca, odgłosy brzucha, może szmer maty albo ubrań.
I puść teraz tą uwagę na dźwięki. Za zamkniętymi oczami poczuj całe swoje ciało. I przeskanuj je mentalnie. Poczuj swoje ciało od koniuszków palców u stóp aż do czubka głowy. Przeskanuj ciało mentalnie, poczuj każdą przestrzeń, każdy centymetr, każdy zakamarek. Każda przestrzeń ciała jest zauważona, jest zaakceptowana, jest otulona uwagą, jest ukochana. No teraz za zamkniętymi oczami poczuj całą prawą nogę. Poczuj całą prawą nogę. I poczuj lewą nogę. Poczuj całą lewą nogę. Poczuj obydwie nogi równocześnie. A teraz poczuj całe prawe ramię. Całe prawe ramię. I poczuj lewe ramię. Teraz całe lewe ramię. Poczuj oba ramiona równocześnie. Poczuj plecy i brzuch i klatkę piersiową, czyli cały korpus. Cały korpus. A teraz poczuj głowę i szyję. Głowę i szyję. Poczuj cały korpus razem z głową równocześnie. A teraz poczuj cały tył ciała. Poczuj cały tył ciała. A teraz poczuj cały przód ciała. Cały przód ciała.
No a teraz poczuj całą prawą stronę ciała. Od prawej stopy poprzez prawe biodro, bark i prawą stronę twarzy, cała prawa strona. I puść to i poczuj teraz lewą stronę ciała. Całą lewą stronę ciała. Od stopy lewej poprzez lewe biodro, lewe ramię i lewą stronę głowy i twarzy. Cała lewa strona ciała. I puść to. A teraz poczuj pępek. Poczuj pępek. I poczuj swoje ciało od pępka w dół do stóp. Od pępka w dół do stóp, czyli cały dół ciała, dolna połowa ciała. I z powrotem poczuj tylko pępek, tylko pępek za zamkniętymi oczami. I poczuj teraz górną przestrzeń ciała, czyli od pępka w górę do czubka głowy. Poczuj całą górną część ciała, cała góra. A teraz poczuj całe swoje ciało równocześnie za zamkniętymi oczami. Poczuj całe swoje ciało równocześnie za zamkniętymi oczami. I puść to. No a teraz przenieś swoją uwagę do naturalnego, spontanicznego, miękkiego oddechu. Nic nie robisz z oddechem, nie kontrolujesz, po prostu go obserwuj i czuj. Obserwuj wrażenia w ciele, jakie oddech wykonuje. Obserwuj, że oddech jest podzielony na dwie części, na wdech i na wydech. I że obie te części są wzajemnym dopełnieniem, jak dzień i noc, jak góra i dół, jak niebo i ziemia. Obserwuj wrażenia w ciele spowodowane przez naturalny, spontaniczny oddech.
Na wdechu możesz poczuć, że brzuch i klatka piersiowa się otwierają, poszerzają, a na wydechu możesz poczuć, że ta przestrzeń, te przestrzenie się rozluźniają i opadają. No, oddech jest cały czas naturalny, spontaniczny i miękki. Jedynie co robisz, to obserwujesz brzuch i klatkę piersiową i obserwujesz wrażenia w ciele, które ten oddech powoduje. Na wdechu możesz poczuć, że brzuch i klatka piersiowa się otwierają, poszerzają, podnoszą do góry. Mostek i pępek podnoszą się do góry, a na wydechu możesz poczuć, że ta przestrzeń się rozluźnia, opada, zmniejsza. Pępek i mostek opadają w dół, bliżej do kręgosłupa. Okej, i puść to. Przypomnij sobie, gdzie jesteś. Oczy są zamknięte, ale będziesz już wychodzić z relaksu. Przypomnij sobie, gdzie jesteś, jak wygląda ta sala. Zbuduj za zamkniętymi oczami w wyobraźni obraz tej sali. Zobacz podłogę, sufit, cztery ściany, okna i drzwi. Przypomnij sobie, w którym miejscu tej sali leży twoje ciało, jaki jest kolor maty pod tobą, kto jest obok ciebie. I weź już teraz kontrolowany, długi wdech do brzucha, do serca i z wydechem takim głębszym, pogłębionym wypuść powietrze przez nozdrza troszkę głośniej. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech przez nos albo przez usta, trochę taki, powiedzmy, lekko głośniejszy.
I poczuj ciało, jak leży na macie w shavasana. I jak już je poczujesz i wrócisz do niego świadomością, to zacznij najpierw poruszać spokojnymi ruchami. Najpierw palce u dłoni i stóp, potem głowa lekko na boki, całe ramiona, całe nogi. Po swojemu poruszaj ciałem, ale tak bardzo miękko i spokojnie, bez szybkich ruchów, bez zbędnych ruchów. Poczuj, co ciało potrzebuje, żeby się obudzić, rozluźnić i zrób to, idź za głosem ciała. I postaw jeszcze nogi na podłodze, wyprostuj je i przenieś ramiona za siebie. I na wdechu wyciągnij się jak struna, czyli wyciągnij dłonie w stronę łazienki, a stopy w moją stronę i na wydechu to puść. I jeszcze raz wdech i rozciągnij się, zaktywizuj całe ciało i wydech, puść to. I przyciągnij kolana i uda do klatki piersiowej, głowa jest jeszcze na podłodze i pokiwaj się na boki, wymasuj plecy, biodra, dół kręgosłupa, tył głowy.